Dalej, dalej, rakieta balistyczna. Inspektor Gadżet to serial wyprodukowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku <coughs> Ale stare. Przez Dick Entertainment, które na ogół poza Gadżetem zrobiło wciul dużo seriali, na których się ludzie wychowali. Macie, proszę bardzo, do wyboru, do koloru. Ja tak szczerze to się na Gadżecie niezbyt wychowałem pomimo posiadania dwóch płyt D V D z łącznie czterema odcinkami, więc niby powinienem jakoś dobrze wspominać Gadżeta, ale ostatni raz jak go oglądałem, to miałem może z pięć lat. Głównie z serialu pamiętam to, że miał dojebaną czołówkę, że robili z Gadżeta największego możliwego idiotę i że właśnie cała jego postać jest parodią Robocopa i Terminatora. Ciekawostka. Wiedzieliście, że w dziewięćdziesiątym dziewiątym Disney zrobił film o Gadżecie? Oceniany jest jako dosyć mizerny film, co nie jest akurat szokujące, ale co mnie rozjebało, to że gościu, co grał Gadżeta, to był ten sam typ, co grał Ferrisa Buellera.
It's over. Go home.
To dla mnie trochę zabawne, że z jednej strony walił głębokimi cytatami, które do dzisiaj, a szczególnie w życiu dorosłego człowieka, są aktualne,
Life moves pretty fast. You don't stop and look around once in a while, you could miss it.
a w innym filmie mówił jakieś dalej, dalej, zrób mi z kapelusza helikopter! Ale wracając, tytułowy bohater to ekscentryczny, nieogarnięty i po prostu głupi pół człowiek, pół robot wyposażony w każdą możliwą broń biologiczną, jaka powstała i jaka powstanie. Wraz z siostrzenicą Penny i psem Łebkiem przez cały serial próbują pokonać doktora Klaufa, szalonego naukowca i szefa organizacji przestępczej Zła, ale oryginalne, który ogólnie jest solidnie pierdolnięty. A jak naszej trójce to wychodzi? Przekonajmy się! Na więcej cię nie stać, a tylko jakieś przekonajmy się? Zamknij mordę, bycie oryginalnym w tych czasach jest kurewsko trudne! Wszystko zajęte! Intra, teksty, cytaty, kurwa, wszystko jest zajęte od ponad dziesięciu lat. Więc proszę cię, zamknij się! Co racja, to racja. <clears throat> Wracając, przekonajmy się.
Inspektor Gadżet. Inspektor Gadżet. Goń, gadżet, goń! Goń, gadżet, goń! Inspektor Gadżet.
Prawda, wujku Gadżet, że Szkocja jest piękna?
W rzeczy samej, Penny, zgadzam się z tobą.
Czy to jest to jezioro, w którym żyje potwór? Pewnie dlatego szef wysłał cię tutaj.
Proszę cię, nie bądź dzieckiem, nie ma żadnych potworów. A w tym jeziorze nie ma absolutnie nic.
Jak nic, jak jest woda. Debil. W międzyczasie już na obserwacji ma go doktor Klauf, który próbuje mu złoić kolejną jesień średniowiecza.
<laughs> Prawda, szalejot?
Współczuję kotu, że się nazywa Szalejot. To tak jak nazwać swoje dziecko Kwadrac albo kurwa Kunegunda. Po chwili wyskakuje na nich ziejący ogniem wąż rzeczny.
Wąż rzeczny, tu dudu tu dudu jest niebezpieczny, tu dudu tu dudu.
Wujku, patrz!
Gdzie? Gdzie?
W piździe, kurwa.
Gdzie książka, w której piszą, co robić? Zawsze była tutaj.
Wujku Gadżet! O nie!
Mam!
Zaledwie trzy minuty odcinka za nami, a ja już mam z cztery powody, dla których Gadżet nie powinien mieć praw rodzicielskich wobec Penny. Jeśli w ogóle je ma.
Wcisnąć hamulec i zatrzymać.
Po ugrzęźnięciu w stadzie owiec, nasza trójka dostaje zlecenie od szefa Gadżeta pana Quimby, żeby chronić przed doktorem Klaufem profesora Trumpkina, który mi trochę przypomina takiego jednego naszego polityka.
I tego się właśnie obawiałem.
Klauf, aby utrudnić Gadżetowi dojazd, postanawia zrobić mu Tokio Drifta i wyjebać do kosza prawa fizyki.
Czy ktoś mógłby mi powiedzieć, którędy do Loch Ness? Cóż, chyba nie są zbyt przyjaźnie nastawieni.
Po przejściu zajebanym z Batmana dowiadujemy się, że profesor zniknął, a Gadżet pokazuje nam, że jest jeszcze większym debilem niż nam się wydawało.
Najlepiej widać z góry, co jest wysokie. Drzewo. A więc profesor Trumpkin musi być na drzewie.
A w międzyczasie Penny próbuje znaleźć potwora, co jej się udaje.
O rety! Ale to ogromne i szybkie!
That's what she said. <laughs> Co to jest?
Jezu, spokojnie, nigdy nie widziałeś robota z orgazmem? Każdy ma swoje zainteresowania i fetysze, ja nie oceniam, ja jestem tolerancyjny.
A teraz aparat gadżeta.
Ja rozumiem podsłuchiwać, ale żeby jeszcze robić zdjęcia, jak biedak dochodzi, come on. Ja nie oceniam, ja jestem tolerancyjny. Po sfotografowaniu tego czegoś, co się okazało łebkiem, który chyba jest na fazie, Gadżet postanawia zrobić seppuku i się utopić. A, a nie, po prostu zrobił z tego łódź podwodną. Ech, szkoda.
O nie! To gadżet mobil! A to łepek, a za nimi podąża to coś... To jest... O rety!
Jak pies płynący na pieska jest szybszy od kilkutonowej amfibii? Dlaczego ja w ogóle kwestionuję prawa fizyki w tym serialu? Po ucieczce przed potworem Gadżet coraz bardziej ustanawia swój status debila.
Mój komputer.
Jeden potwór to za mało, żeby mnie wystraszyć.
To ty go widziałeś?
Oczywiście, że widziałem. <laughs> Omal go nie złapałem.
Co? No, jasne. Ja muszę zreperować komputer, a ty pędź za wujkiem.
W sumie szanuję Łebka za jego bezgraniczną lojalność wobec swojego pana. Gościu w każdym odcinku myśli, że jest jakimś potworem czy agentem, a ten dalej próbuje go chronić. To jest dalej lojalność czy syndrom sztokholmski?
Przydałby się jakiś kosz na śmieci. A, jak na zamówienie.
Jasne, wrzuć mu do mordy, a idź z tym, panie.
Oryginalna szkocka laska. O, w dodatku ładna. Ale do niczego mi się chyba nie przyda.
No to już jest kurwa plot armor! Po odbudowaniu swojego skanera, czy cokolwiek to jest, Penny zauważa, że potwór to tak naprawdę machina doktora Klaufa.
Dokąd mogli go zabrać? Chwileczkę. Ta jaskinia wygląda podejrzanie. Tak! Założę się, że właśnie w niej Klauf ukrył profesora. Panie profesorze, nadchodzę! O! Dalej, dalej, gadżet! O! O, profesor Trumpkin we własnej osobie.
Hmm, ciekawe. On jest tak głupi, że aż skuteczny. Czyli jak będzie się kompletnym zjebem, to dojdzie się do swojego celu. Muszę tego spróbować. Dobra, będąc debilem, znajdę swój cel, czyli chęci życia. Okej. No bombę! Wniosek. Wstrząs mózgu, złamane ucho i skręt jaj. Czyli działa. Gorąco polecam.
Kim pan jest?
Inspektor Gadżet do pańskich usług. Niech mi pan nie dziękuje za odnalezienie. To mój obowiązek.
No i dobrze, bo nie będę kurwa za nic dziękował.
Gadżet wymyśla kolejny genialny pomysł. Jebnąć laserem na ślepo.
W takim razie usiądźmy i poczekajmy, inspektorze Gadżet.
Ja nigdy nie siedzę z założonymi rękami. A jest silnik, widzi pan?
Nie, panie Gadżet, błagam.
Bawi mnie, że profesor jest z nim w jednym pokoju może trzy minuty, a już się boi tego, co zrobi, bo wie, że jest kompletnym idiotą. Dzięki pomocy plot armoru inspektor, któremu pewnie poprzestawiało wszystkie organy, skutecznie rozwala od środka mechanicznego potwora.
Inspektorze Gadżet, lepiej się poddajmy. Przez tę pańską ochronę zginiemy obaj.
O, wreszcie! Głos rozsądku!
Poddać się? Inspektor Gadżet nigdy się nie poddaje!
A no tak, jakby głos rozsądku miał tu coś dać.
Poza tym znalazłem podłączenie do komputera. Jeden delikatny obrót śrubokrętem gadżeta i...
O nie!
Już nawet nie mówię o tym, że mógł po prostu wyjąć te dziesięć... dziesięć? Tak, dziesięć. dziesięć wtyczek z kontaktu. Potwór oczywiście ulega nienaprawialnym usterkom i doktor Klauf traci nad nim kontrolę.
No proszę, wiedziałam. On ma komputer w głowie. Musimy się tam dostać i wyłączyć go. No chodź, nie marudź. Przygotuj się, piesku. Jak się tu zbliży, skaczemy. Uwaga! Już!
Dobra, łepek, nie odwalaj Toma Cruise'a. Penny na szczęście udaje się na dobre unieszkodliwić machiny, a gadżet niesie być może nieżywego profesora.
Gadżet! Ocaliłeś profesora! Dobra robota!
E? Dziękuję.
Grunt, że ocaliłeś profesora Trumpkina, bohaterze!
On? Bohater? Pff, ha! Taki z niego bohater jak ze mnie szambonurek. Gówniany.
Gadżet, jeszcze nie widziałeś wszystkich sztuczek doktora Klaufa.
To prawda, nie widział, bo zobaczę ich jeszcze osiemdziesiąt cztery. Pewnie jeszcze więcej, licząc ten reboot z dwa tysiące piętnastego, o którym nie będę się wypowiadać teraz, bo wypowiem się o nim później w materiale.
O, profesor się ocknął.
A, dobra, jednak żyje.
Już panu lepiej, profesorze?
O, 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 trzymajcie go ode mnie z daleka!
Co ja mu takiego zrobiłem?
Hmm, no co takiego mu zrobiłeś? Może wywołałeś mu traumę, którą będzie miał do końca życia, ty głupi chu... Następny odcinek. Może się mylę, ale czy to przypadkiem nie jest New York Sinatry? To jest dosłownie to! Nie, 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 czekaj. Czemu Gadżet i Sinatra są tak podobni do siebie? No, jest garniak, krawacik, nawet kapeluszek Fedora. Jasny chuj, inspektor Gadżet to Frank Sinatra! Szybko kanały z teoriami! Gadżet oczywiście na start odcinka już olśniewa swoim geniuszem.
Wujku Gadżet!
Przepraszam na chwilę, tak bardzo zależało mi na tym wyjeździe, że zapomniałem przymocować bagaże. O!
Czy mówiłem już, że jest idiotą?
Teraz możemy jechać. O, o.
Uwaga! Wujku!
Dochodzę do wniosku, że jedynym miejscem, gdzie Gadżet powinien przebywać, jest psychiatryk zamknięty z wszystkich czterech ścian.
Nie obawiaj się, mała. To mi zajmie tylko minutę. Tam do licha. Te nowoczesne wędki są naprawdę świetne.
Lubię, jak jesteś zadowolony. Zasłużyłeś na urlop.
Kurwa, czym? Na papierze mi wyrecytuj jak pana Tadeusza przed klasą, czym dokładnie zasłużył na urlop.
Hmm. E?
Podnieś kapelusz.
O!
Zadanie dla ciebie jest w środku.
Tym razem doktor Klauf zajebał rakietę i gadżet będzie musiał go powstrzymać przed wysadzeniem metronu.
Już wychodzi. Udajemy, że nas nie ma.
Gdybym miał za wuja takiego zjeba, to bym też udawał, że go nie znam.
Dlaczego pocisk nie jest gotowy?
Czekamy na brakujące części.
Ach, klasyczny duet z Wall-E. Gruby i chudy.
Nie ma sensu się ujawniać, dlatego wmieszam się w tłum tubylców. Jak się masz?
Agent sześć dwanaście do burego konia. Gadżet jest na punkcie kontrolnym numer jeden.
Chciałbym cię prosić o pomoc. Właśnie szukam pewnego <laughs> doktora.
W tej strzałce jest tyle środka nasennego, że mogłoby powalić, zwalić konia.
Albo Po nieudanym zamachu gadżet wyrusza w dalszy pościg za Klaufem.
Czy on powiedział dwa razy w lewo, a potem w prawo?
Jego jazda pasuje idealnie do kompilacji Stop Ham.
Ani żywego ducha. Widocznie wszyscy wyszli do pracy w polu. Może... Mm, zaczekam na nich. Ech, tutaj.
Kultury człowiek nie ma, że na kanapie w chacie, do której sobie wszedł bez pozwolenia, sobie drzemkę robi. I to jeszcze w butach. Moja mama tak by mu wjebała za te buty, żeby się nazywał Inspektor Kaleka.
<laughs> Ciężko będzie mu się oddychało pod całym stadem baranów.
Mm. Dalej, dalej, nogi gadżeta!
Dalej, dalej nogi gadżeta? Chłopie, ty wiesz, ile tu baraniny masz? To trzeba było zrobić dalej, dalej szpikulec na mięso do kebaba. W międzyczasie Penny bierze sprawę w swoje ręce, a jej spierdolony wuj, szukając kanistra benzyny, znajduje głowicę atomową Klaufa.
A, tu jesteście!
Nie no, zaraz mnie szlak trafi. Cokolwiek on odpierdala, to znajduje to, co ma znaleźć. Spróbuj tak. Nie, to, to nie działa w prawdziwym życiu. Ja, ja nie chcę sobie znowu skręcić jaj. Nie! Nie!
Ja pierdolę, jak to wysoko. Spokojnie, Maksiu, spokojnie. To tylko, to tylko skok z dywanu. Dasz radę, dasz radę, dasz radę. Tu, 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 tu. Dasz radę, dasz radę. O. Naprawdę muszę to robić?
Nie będę drugi raz mówił.
Okej, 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 okej. Dobra, dobra, dobra. Okej. To tylko dywan, to tylko dywan, to tylko dywan. Okej.
Wniosek, kolejny skręt jaj. Chęci do życia nie znalazłem. Zostałem oskamowany. Porada dla wszystkich. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie komentarz z treścią podwójna baranina na cienkim.
Ja pierdolę, on znowu zaczyna. Szybko odłączyć go od respiratora! Gotowe. Gadżet jak ostatni debil daje się złapać do rakiety, więc Penny z łebkiem biegną do niego na ratunek. Dziesięciolatka ma wybuchający laser w zegarku. To jest równie bezpieczne, co sprzedawanie broni dzieciom w Ameryce. A potem się wszyscy dziwią, że grają w C S A w szkole. W ostatniej sekundzie łepek przeciął przewód zapłonowy i udało się unieszkodliwić rakietę, a gadżet ponownie dostaje pochwały pomimo tego, że gówno zrobił.
Świetna robota!
Aż trudno w to uwierzyć, <laughs> no ale bardzo często miałem rację. Na ogół, nie?
Ja wiem, że postacie ze starych kreskówek na ogół są głupie, ale to jest kurwa wyższy poziom spierdolenia. Mam nadzieję, że gadżet w reboocie z dwa tysiące piętnastego będzie mądrzejszy niż ten stary dzban. Miejmy to już za sobą.
Inspektor Gadżet, Inspektor Gadżet, Inspektor Gadżet, Inspektor Gadżet.
Niestety również i na tą serię padła plaga taniego i słabego trzy D, byle żeby dzieciaki to oglądały, więc no, niektóre postacie względem oryginału bolą w oczy designem.
Co to kurwa jest?
Gadżet nowej generacji. Część pierwsza.
No to się jeszcze okaże. Zaczynamy prosto z Antarktydy, gdzie jakiś mecha pingwin odwraca górę lodową. Co? Ej! Zerżnięte z Awatara! Ajajaj, epilepsji się nabawił. Doktor Klauf wraz z tajemniczym ktośem, który później okazuje się być jego bratankiem, knują zemstę na gadżecie.
Dobra, ilu pen...
Uhuhu, Penny, Penny, jakżeś wyładniało. Czy czekaj, ona nie ma dalej dziesięciu lat? piętnaście jednak.
Smash.
Czym oni strzelają? Gumą balonową? Wszystko wymyślą, żeby nie wciskać prawdziwych gnatów do seriali dla dzieci.
Nie przeskanowałam terenu nad nami, prawda?
Po nieudanym treningu Penny i Łepek idą do gabinetu Quimby'ego, ale zamiast niego spotykają... Czyli jednak nie mam szans, leci na stażystę, kurwa.
Chwila. Coś za jeden. Kim on jest? Jak to się stało, że już jest agentem?
Cóż, wszystkie testy zdał na szóstkę. Ma doktorat z fizyki stosowanej, technik komputerowych, no i jest mistrzem sztuk walki.
A ja mam certyfikaty cztery i robię w Hollywoodzie.
Penny, doktor Klauf wrócił do gry.
Co? To okropne, szefie. Myślałam, że przepadł na zawsze.
Uważamy, że będzie próbował namierzyć i odzyskać swój szpon. Nie widziano go odkąd.
Wujaszek Gadżet go odszponił. Więc sprowadźmy tu wujka, by pomógł nam odnaleźć szpon.
Penny, Łepek i Quimby wyruszają po gadżeta, któremu dalej sprzyja głupi Fuchs.
Dołek z mety. Szefie Quimby, to pan też gra w golfa?
Inspektorze Gadżet, centrala pana wzywa. Zdaje się, że doktor Klauf powrócił.
Dalej, dalej, gadżet kopterze! O, ojej, o, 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 o.
A, czyli dalej jest równie nieprzewidywalny. Nie pociesza mnie to.
Niektórzy się nie zmieniają.
Dziękuję. Dziękuję.
O nie, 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 nic z tego tak łatwo nie pójdzie.
Ach, profesor von Slickstein, miło cię znów widzieć.
Mam świetny pomysł na totalnie nowe ubranko. Zupełna nówka, coś niezwykłego.
No nie wiem, ja bym nie ufał rudzielcowi, co ma fryzurę wyglądającą jak rybie łuski. Po zmianie stroju, który niczym się nie różni od tego, jaki miał wcześniej, Penny i Talon, bo tak się ten fikuśny laluś nazywa, sprawdzają pamięć gadżeta w celu znalezienia zaginionego szpona Klaufa.
Jest tam, w tamtej wiosce w tropikach.
Po czym laluś ich zdradza.
O, i dzięki, Penny. Mój wuj się ucieszy, że odzyskał szpon.
Jesteś bratankiem doktora Klaufa?
Narka! No, miło było. Wow, wow! Pożegnaj się z zasilaniem bazy i z gadżetem.
Uh, ktoś zapomniał odebrać telefon. Ciągle drynda.
Nie, wujku Gadżet!
Halo?
Wujku Gadżet, nic ci nie jest?
Inspektor Gadżet nie żyje? Jest! Wreszcie! Nie będzie więcej tego debila! <laughs> To jest część pierwsza z dwóch. Kur...
Gadżet nowej generacji. Część druga.
No nie, musimy zresetować biednego wujaszka.
Gościu dostał ładunek energii większy niż pierun, a dalej żyje. No nie mogę.
Hej! Jak leci wujkuka?
Czy masz mój szpon?
Jest w jakiejś...
W nosie to mam! Przynieś mi szpon, a wtedy będę mógł odpalić cuchnący pocisk.
Czemu kluczem do pocisku jest twój szpon? Nie lepszy jest zwykły klucz? No a najprościej nie mieć klucza.
Talon wystąpił w jednym odcinku, a już widać, że jest pierdyliard razy mądrzejszy niż Gadżet. Dlaczego? Bo sensownie myśli! Ekipa Gadżeta wyrusza w tropiki po szpon Klaufa, który udaje im się znaleźć.
Co jest? No podaj, podaj, kurwa! Mylisz się!
Dobra, tak bez jaj, ten pistolet na gumę balonową faktycznie jest dobry, jeśli nim strzelasz dobrze, a nie jak pierdolony szturmowiec. Klauf dostaje swój szpon z powrotem, dzięki któremu odpala odliczanie do rakiety.
Czemu po prostu nie odliczysz, no, do dwóch? Bum! Z bańki!
Uwielbiam, gdy postacie w debilnym serialu myślą normalnie.
Dalej, dalej, narty gadżeta!
Wujku Gadżet?
Wybrałem skrót, główka pracuje!
Łepek jedzie za tym zjebem, a Penny ponownie bierze sprawy w swoje ręce.
Cześć, piękna Penny. No to czółko.
A. Szybko poszło. Jak zwykle jakimś cudem Gadżet odwala taką manianę, że wszystko idzie po jego myśli i w ostatniej chwili zmienia kierunek rakiety prosto na doktora Klaufa.
Dobra robota. Ocaliliście naszą bazę.
Dzięki, szefie.
Wujku Klauf! Jest tu kto? Niech mi ktoś pomoże!
Szkoda, że jedyna normalna osoba ma najbardziej przesrane. No ale cóż. To był właśnie Inspektor Gadżet. Ja wiem, że w tamtych czasach mnóstwo kreskówek było robione, gdzie główny bohater był po prostu głupi, co mnie skutecznie irytowało, a jednocześnie bawiło, co najpewniej właśnie było zamiarem twórców. Tak czy inaczej, moja osobista ocena Gadżeta to
Serial z osiemdziesiątego trzeciego.
sześć i pół na dziesięć, przez powtarzalność fabuły każdego odcinka, brak rozwoju postaci, ale ma zajebistą czołówkę i wiem, że jest to nostalgiczna seria dla wielu osób.
Reboot z dwa tysiące piętnastego.
pięć na dziesięć. Typowy reboot serialu przeznaczony dla dzieci. Animacja czasem bolała w oczy. Talon jest jedyny normalny, ale Klauf wygląda jak jakaś pizdeczka. Tym powiedziawszy, ja...
Spierdalam.
Ja się z wami żegnam. Przynajmniej na teraz. Dalej, dalej, Alt plus F cztery.